Z tej strony Natalia i dzisiaj będziemy układać naszą stajnię, ponieważ no, nie wygląda to najlepiej. Podzieliłam sobie tak na kilka kupek ludzi, wszystkie moje konie, derki, siodła, zaraz oczywiście wezmę resztę, kantary, linki i tu będą inne rzeczy. Stajnia będzie gdzieś tutaj. Oczywiście mamy jeszcze auto z przyczepą i samą dużą stajnię. Przygotowałam sobie wodę. O, tu mamy jeszcze jedno siodło i ogłowie. Stajnia jest ogarnięta. Tu mamy dach. Tutaj mamy wszystkie płotki. Tu mamy inne różne potrzebne rzeczy. A tutaj oczywiście są jeszcze przeszkody. A tutaj będziemy mieć kubkę z jedzeniem. Wziąłem resztę jedzenia. Jabłka, marchewki. Tu mamy jakieś dynki. Tu mamy też jeszcze jedno jabłuszko. Taką zieleninę. I tu skrzynkę do jedzenia. A teraz bierzemy się za samą budowę stajni. Ja sobie tu usiądę i przygotuję sobie płotki. I nie wiem, czy zrobię tutaj tak, jak jest normalnie w tej stajni, tutaj płotki, czy po prostu wezmę jakiś padok i teren do jazdy. Płotki zostawię na później. Teraz wezmę kwiatki. Jak widzicie, drugie muszę znaleźć, ale na razie mam tylko jedno. To na razie wezmę do tego. Zaraz przejdziemy do środka stajni i założymy takie na jedzenie. Przygotuję sobie też od razu do picia. I jeszcze takie wieszaczki, łącznie z tym. I będziemy to zaraz przyczepiać. No dobrze, na początku ustawię do jedzenia. I pomyślałam, że to będzie tu w tym rogu. Tak samo jak w pozostałych boksach. Dobrze, teraz na wodę. Pomyślałam, że to będzie obok.
Jeszcze dwa. No dobrze. I teraz wieszaczki. I tak to na razie wygląda. I kiedy będę na czas jazdy, tutaj będą przypinane prywatne konie, kiedy akurat jeździec będzie siodłał i czesał konia. A na razie to tak założymy. I jak będziecie słyszeli mojego kotka, to przepraszam, ale jest u mnie, śpi sobie. No dobra, ale to miała być taka, powiedzmy, budowa stajni. Tu wzięłam jeszcze swoich kilka derek, zaraz wszystko Wam dokładniej pokażę, kiedy będziemy ogólnie w siodlarni. A i jakby co, to jest taka bluzeczka nie z Schleich, tylko z Barbie. Ja ją tu troszkę tu ścięłam i trochę te rękawy, ponieważ na jednego, bo mam dwie derki i na tego źrebaka będę zakładać tą derkę. Ale to tymczasowe. No dobra, wracasz na miejsce. Ułożyłam konie ogólnie od największego do najmniejszego. I jak widzicie, mam tu dwa nowe konie. Tego konika nazwałam ją Róża, bo to dziewczyna. Muszę jeszcze sprawdzić, jaka to rasa. Dostałam ją na Mikołajki od cioci. O, a tego małego źrebaczka dostałam od mamy na właśnie Mikołajki. Nazywa się Emerald. Jest bardzo pięknie pomalowany, oczy ma też bardzo ładne, ale tym zajmiemy się później. Opowiadać o koniach i jakby co, to reszta koni jest moja, ale ten koń akurat jest mojej siostry. Tak jak jeszcze dwa konie, których tutaj akurat teraz nie ma. Jeszcze ma jednego źrebaczka i właśnie dwa konie łącznie z planetą. No dobrze, zajmiemy się siodlarnią, która będzie akurat tutaj. Te rzeczy sobie wezmę.
A i tą półkę sobie zostawię na takie różne rzeczy, ponieważ wysokością, kiedy no idealne, ale to też nie jest ze Schleichu, to sobie też zostawię, a resztę takich, których nie chcę, wezmę do mojego domku. Zostawiam te kilka rzeczy i to będzie półka, w której będą puchary. No na razie mam tylko jeden, ale też będę się starać kupować niektóre fajne zestawy. Ale na razie zbieram na dwa fajne konie. Zostawiłam też sobie to i w tym będą derki, ale niedługo zrobię, jutro albo pojutrze zrobię taką fajną siodlarnię. Mogę Wam przesłać link w opisie do fajnego filmiku i ten kanał subskrybuję i tu mam jeszcze roślinkę. No dobrze. Uff, teraz siodlarnia. No dobrze, przygotowałam sobie wszystkie potrzebne rzeczy i zaraz będę robić. No dobrze, mam tu wszystkie przygotowane potrzebne rzeczy. Będę Wam mówić, jakie. Widzicie, jak widzicie, nie mam za wiele tych siodeł i będę zamierzała jeszcze przed moimi figurkami koni, które kupię, sobie dokupić jakieś dwa siodła, ponieważ to się trochę popsuło. No jak widzicie, nie ma tego, żeby to włożyć, dlatego przyklejam to taką gumą. Taką plastelinką. O. No dobrze, zaraz Wam powiem jeszcze, jakie derki są, jakiego konia, bo jak widzicie, koni jest tyle, derek jest troszkę chyba więcej. I derkami zajmiemy się wtedy potem. Siodłami też. I robiłam jakby co kantary i te linki z babcią. Tylko dwie są ze Schleicha. Te. A resztę robiłam sama z babcią, dlatego Wam potem też jeszcze powiem, jakie są jakiego konia. A na razie zajmiemy się samą budową naszej siodlarni. Pomyślałam, że do siodlarni przyda się dach, który zaraz tutaj ogarniemy, ale to będzie na końcu. Jeszcze to nam się przyda do siodeł i w sumie to chyba nic więcej. No dobrze, zaczynamy.